Bardzo mocno starałem się wchodzić w techniczne aspekty, a nie o to chodzi. My sprzedajemy emocje, sprzedajemy show i gdzieś tam później może jeszcze dokończę, bo teraz, moi drodzy, teraz właśnie wspomniany przeze mnie show. Mamy Ahmeda, mamy Bartella, no oczywiście robot kontra człowiek. To powiem szczerze, jak się o tym mówi na głos, to ja bym chciał coś takiego zobaczyć. Przypomina mi się, jak poznałem waszą matkę, gdzie byli zapaśnicy, ludzie kontra roboty. Ahmed na opłakanej pozycji i to na samym początku. Dobre wejście za plecy, ale nic tam więcej nie udało się ugrać. Jest hit odpalony, pamiętajmy, że jest po obydwu stronach. Kempo stance. Uuu, to nie był dobry wybór, ale gdyby trafił, to powiedzielibyśmy, że geniusz. Wybitki. Dobrze zablokowana podcina, no i oczywiście fenomenalnie ukarana. Dokładnie tak, jak powinno się to robić. Jest wybitka, zobaczcie, ile to boli. Mimo wszystko nie bez powodu często mówimy, że Tekken to są szachy na koksie. Raz, że gra jest szybka, jest dynamiczna. Tekken 8 jeszcze bardziej nam to udowadnia. Druga kwestia, no to w ciągu jednej, dwóch, trzech sekund potrafimy kilkukrotnie zmienić naszą, a przynajmniej powinniśmy w niektórych sytuacjach zmienić naszą taktykę. No i to, że czas reakcji trzeba mieć on point. Rage Art zagrany wchodzi. I to chyba zabije? Chyba tak. Myślę, że tak. Myślę, że nie, magiczny piksel jeszcze utrzymał Bartella przy życiu. Schował się, skubany, ale to już nic nie dało. To nie dało nic, moi drodzy. Mariusz jednak wiedział, co mówił. Ofensywne wejście już na samym początku ze strony Ahmeda. Hit zagrany oczywiście, że tak. To samo, co widzimy już coraz częściej w meczach. Coraz częściej obserwujemy to, że przy pierwszym większym jugglu ten hit od razu jest odpalany, bo nie ma co marnować czasu. Zresztą te rundy w Tekkenie 8 są często dużo krótsze niż były w poprzedniej części. I zobaczmy, czy Ahmed będzie miał pierwsze zwycięstwo na swoim koncie. Dobre schylenie, ale szkoda, że nie pokusił się o wybitkę. Natomiast tak czy inaczej miał plan. Czy będziemy też chcieli zagrać z łamaniem podłogi? Łamaniem podłogi, której tutaj nie łamiemy. O, Ahmed. Niech będzie. Okej, to jest ciekawa sytuacja. Mamy delikatne funkcje, zmieniliśmy skakanie. Chłopaki chyba chcieli troszeczkę dać sobie na wstrzymanie. Ale to już nic nie dało. To nie dało nic, moi drodzy. Ahmed zdobywa pierwszą walkę na swoim koncie. Jest 1-0 i nie zapominamy oczywiście, że musimy wylosować nową randomową mapę.
Get ready for the next battle.
Training Ground. Brian chyba nigdy nie lubił kamerzystów. Paparazzi go nienawidzą. Odkrył jeden prosty trik. Startujemy, moi drodzy. Początek ponownie dla Ahmeda. Jest odpalony hit ze strony Bartella, ale już startujemy. 60% zniknęło. Tak czy inaczej, tutaj nie stało się nic niesamowitego na ekranie. Dobre odejście, świetny backdash, no i oczywiście kontra. Seven Golden Letters, jest ten perfekt zagrany, absolutnie zasłużony. Tak samo jak Snake Edge. Hit ponownie, idziemy na ścianę. Uch. Myślałem, że może więcej coś tam będzie. Jest wall break. To może zaboleć. Oczywiście jest dash zrobiony, jesteśmy na drugiej ścianie i to wysokiej ścianie. Tak jest, pełne obrażenia. Dobre schylenie i follow-up na WS-ie. Moi drodzy, Ahmed jest w ogniu. Czy on jeszcze się będzie mógł zatrzymać w tym momencie? Hit odpalony od razu z dashem, więc tak naprawdę stracił dość istotne narzędzie, ale kto wie, może nie będzie mu potrzebne. Jest wybitka, Jagiel dropnięty, wstajemy na sprężynkę. Bartell próbował wchodzić w kempo. Ponownie próba wybitki ze strony Ahmeda. Dobra wybita ze strony Bartella. W końcu ma szansę troszeczkę się odkuć, ale przed nim bardzo, ale to bardzo długa droga, jeżeli chce w ogóle jeszcze zaznaczyć swoją pozycję w tym meczu. Próba wybitki. Ponownie. Ahmed chyba bardzo chce w ten sposób zakończyć tą rundę. Jest dopchnięcie do ściany. Była tam FF2 rzucona. Akurat złapany, kiedy wstawał. I proszę bardzo, jest match point, <laughs> wciąż match point dla Ahmeda, ale jest pierwszy punkt na tablicy dla Bartella. Widzę, że tutaj Robalini bardzo, ale to bardzo mocno dopinguje. I dobrze, przekaż troszeczkę swojej energii. Chyba działa, chyba działa, bo widzimy, że Bartell zaczyna ugrywać te mecze, zaczyna zdobywać te rundy i na razie ma bardzo dużą szansę na kolejną. Tak jest, 2-2 w rundach. Delikatny low, lekkie stringi. Ahmed stara się oddawać dokładnie tym samym. Był clash, ale na korzyść Bartella. Szkoda, że nie próbował jeszcze tam dodaszować, ale może taki ma styl gry, może jednak woli spokojnie do tego wszystkiego podchodzić. Widzieliśmy też mikro croucha pod rzutem. Była wstająca sprężynka. Zagrane nogi i tutaj, moi drodzy, tego chyba już nie da się zepsuć i absolutnie Ahmed tego nie psuje. Zdobywa zwycięstwo na swoim...